Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o porowatości. Co to jest i dlaczego warto określić już ją na samym początku świadomej pielęgnacji. Porowatość to stopień odchylenia łuski od włosa. Może być ona bardzo odchylona, a może być prawie że przylegająca. Jeśli jest bardzo odchylona, to w takim skrócie myślowym można przyjąć, że są to włosy zniszczone, czyli wysokoporowate. A jeśli jest jak najbardziej przylegająca, no to w skrócie myślowym można powiedzieć, że są bardzo zdrowe i wtedy mówimy o włosach niskoporowatych. Oczywiście nie jest tak, że albo jest biały, albo jest czarny. Są jeszcze odcienie szarości, czyli włosy średnioporowate. Średnioporowate no to jest coś pomiędzy, że ani ta łuska nie odstaje jakoś super mocno, ani też nie przylega. To są takie włosy, które można określić jako normalne. Włosy średnioporowate, przez to, że są takie pomiędzy, można podzielić na średnioporowate plus, czyli takie już w stronę wysokoporów, albo na średnioporowate minus, czyli takie już w stronę niskoporów. Po co to wszystko mamy określać i po co nam kolejny <laughs> fakt? Dlatego, żeby lepiej dobrać produkty, a zwłaszcza oleje, bo jeśli zaczynamy olejowanie, to powinnyśmy wiedzieć, jaką mamy porowatość, żeby do niej dobrać odpowiedni olej, ponieważ zupełnie inne oleje sprawdzają się w przypadku włosów wysokoporowatych, a zupełnie inne w przypadku niskoporów. I owszem, czasem może się zdarzyć, że te dla niskoporów przypasują włosom wysokoporowatym, na przykład olej kokosowy. Ale to nie jest reguła i nie warto ciemno kupować, a nuż strzelę, więc warto poznać swoją porowatość. Jak określić porowatość? Porowatość możemy określić na kilka sposobów. Pierwszy z nich to test w szklance wody, który jest mało skuteczny i generalnie to jest przypadek, że to działa w niektórych przypadkach. O co w tym chodzi? Chodzi o to, żeby do szklanki wypełnionej wodą położyć włos na powierzchni i jeśli on spadnie, no to wtedy mówimy o średnio albo wysokoporach. Im spadnie niżej, na przykład na samo dno, no to wtedy mówimy o wysokoporach. Jak się zatrzyma gdzieś tam mniej więcej w środku, to mówimy o średnioporach. Jeśli nie utonie, to mówimy o niskoporach. Niby brzmi prosto, ale to zupełnie nie jest skuteczne i to jest trochę takie wróżenie z fusów.
Kolejną metodą jest test online, który polega na odpowiedzeniu na kilkanaście, myślę, że kilkanaście pytań yy, o Twoje włosy, o to, jak się zachowują, niekoniecznie co lubią, bo to jest już bardziej zaawansowany poziom świadomej pielęgnacji, żeby określić, co lubią, ale jakie są, na przykład ile schną i tak dalej. To są takie zupełnie podstawowe informacje, które nawet nie przyglądając się szczególnie swoim włosom, na pewno wiesz i zauważyłaś. No i taki test, bazując na Twoich odpowiedziach, potrafi dopasować Twoje włosy do konkretnego typu. Najlepiej jest wykonać kilka takich testów. Moje dwa ulubione podrzucę w opisie. No i na podstawie tych kilku testów możemy po prostu stwierdzić, jakie włosy mamy. Jeśli się cały czas pojawiają, że wysokoporowate, no to wiadomo, że wysokoporowate. Jeśli pojawia się w jednym wysokoporowate, w drugim średnioporowate, no to wtedy można pomyśleć, że jest coś pomiędzy. Oczywiście ten test nie jest super, super, super dokładny. To ma pomóc Ci określić mniej więcej, ale za to jest szybki i możesz go wykonać zupełnie tak o i już mieć sprawę załatwioną. Yy, oczywiście warto też co jakiś czas powtarzać takie testy, no bo włosy yy, potrafią zmienić swoją porowatość, ale o tym opowiem w drugiej części odcinka. W każdym razie taki test jest zdecydowanie lepszy niż wróżenie z fusów w szklance wody, yy, ale jest yy, no, mniej precyzyjny niż trzecia metoda, a mianowicie sprawdzenie włosa pod mikroskopem. No ale przeciętny Kowalski nie ma raczej dostępu do mikroskopu, a kupowanie takiego sprzętu za kilka stówek też się mija zupełnie z celem, więc spotykamy się po środku i najlepszą metodą według mnie jest właśnie rozwiązanie takiego testu dwóch, żeby poznać, jaką ma się porowatość. No i jak już rozwiążemy ten test, to to nie jest tak, że jedna porowatość jest lepsza od drugiej, a trzecia gorsza od pierwszej. Zupełnie tak to nie wygląda. Każdy typ włosa jest zupełnie inny, ma inne potrzeby i innym osobom też się bardziej sprawdzi. No, osoby, które lubią szybkie mycia i w ogóle nie lubią przejmować się włosami, no to z pewnością będą bardziej wdzięczne za typ niskoporowaty, no bo włosy niskoporowate lubią minimalizm. Z kolei osoby, które uwielbiają długie trzymanie masek pod czepkiem, traktują całe to włosomaniactwo jako rytuał, sposób na odpoczynek, no to będą zawiedzione, <laughs> że ich włosy zmniejszyły porowatość na przykład na średniopory, bo wtedy ta pielęgnacja się trochę zmienia i trzeba ją dostosowywać do nowych warunków. No, ale jak w takim totalnym skrócie wygląda pielęgnacja poszczególnych typów. W przypadku włosów wysokoporowatych pielęgnacja jest nastawiona na maksa. Tutaj im więcej czasu im poświęcamy, tym one są w lepszej kondycji, im więcej miłości im dajemy, tym po prostu się odwdzięczają pięknym wyglądem. Jeśli chodzi o niskoporowate włosy, to tu jest zupełnie inaczej, to jest przeciwny biegun. Oczywiście ja tylko generalizuję, bo prawdziwą specjalistką od włosów niskoporowatych jest Adrianna Biarda, więc zostawiam Wam link w opisie. Jeśli macie niskoporowate włosy, koniecznie zajrzyjcie, jak u niej wygląda pielęgnacja. W każdym razie, w takim zupełnym skrócie i generalizując, no to włosy niskoporowate uwielbiają minimalizm w pielęgnacji. Krótkie trzymanie odżywek, na przykład takie trzymanie, nie wiem, czterdzieści minut, godzinę, no to to już je obciąży i będzie słabym pomysłem. Lubią, kiedy maski są lżejsze, bardziej może w stronę balsamów, a nie takich treściwych, gęstych masek, tak jak ja na przykład bardzo lubię. No i jak widzicie na tych chociażby dwóch przykładach, no to to zupełnie są różne światy. No, no i przy włosach średnioporowatych jest właśnie taki miks wszystkiego. Też się może sprawdzać minimalistyczna pielęgnacja, yy, może być potrzebna bogata pielęgnacja, ale bez przesady, typu trzymanie oleju kilku dni na głowie, co mi się też zdarzyło, yy, zupełnie nie wchodzi w grę, więc tu jest coś pomiędzy, no i to wszystko jest do wyczucia, wypraktykowania i znalezienia swojej ulubionej metody. <laughs> Oczywiście porowatość to nie jest wyrok i można ją albo obniżyć, albo podwyższyć. Obniżenie porowatości jest możliwe poprzez super systematyczną i taką perfekcyjną pielęgnację świadomą. Częste olejowanie włosów, unikanie wysuszających alkoholi, ziołowanie, czyli jeszcze dodatkowa y, odbudowa y, włosów, bo niektóre zioła mają takie właściwości, że łączą się z keratyną we włosach, pogrubiając, wzmacniając włosy. No i przy regularnym ziołowaniu, czy naturalnym farbowaniu, czy używaniu jakichś bezbarwnych ziół, no to można obniżyć tą porowatość. Z kolei podwyższenie porowatości, no to tutaj musimy już te włosy zniszczyć, czyli pójść na rozjaśnianie, farbowanie chemiczne, wszystko co niszczy włosy, no to prowadzi nas do podwyższenia porowatości. Co ciekawe, porowatość może się różnić na długości. Zazwyczaj przy głowie jest niższa porowatość, no bo to są jeszcze świeże włosy, yy, niezmęczone życiem, nierozjaśniane, niefarbowane, zupełnie świeżutkie.
A z kolei końcówki, no to są już z nami bardzo długo i niszczą się od pocierania, niszczą się od jakichś kurtek, szalików i tak dalej. No i po prostu może się zdarzyć, że jest cała, prawie cała gama porowatości, dlatego też e, trzeba po prostu wyczuć, jak to jest u Was i co się u Was najlepiej sprawdza. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, o co chodzi z tą całą porowatością i dlaczego warto ją poznać już na samym początku. Trzymam mocno kciuki za Twoją włosową drogę. No i do zobaczenia na Instagramie Maja Puente, w grupie Curly Girls Polska, no i w kolejnym odcinku. Na razie!